Wcześniej się wyrejestrowaliśmy, no i tak to mniej więcej wygląda. Za 3 noce, bo jak pan...
Patrz, jakie ładne miasto.
Jakie... Ale baseny zobaczycie później, jak wyglądają.
No, baseny będą w następnym wyjściu będą baseny Aquapark.
Bo to jest impreza na cały dzień.
Ćikat.
Słuchajcie, zaparkowaliśmy. Dostaliśmy albo sobie wybraliśmy parcela standard. O numerach, sanitaria te bardzo klimatyczne. Jak wyglądają, chodźcie. No i tak, czas dobiega końca na kampingu Lopari. Jedziemy dalej, gdzie próbujemy dojechać jednak do tego końca wyspy. Tam mamy jeden fajny kamping, na który Was zapraszamy. Jak on wygląda, jest tam w teorii duży aquapark. Kamping się nazywa Ćikat. Jeden z wyższych, lepszych. Jak to wygląda? No tak jak mówię, zapraszam. Już się pozwijaliśmy. No i co? Kończymy pakowanie i trzeba jechać się wyrejestrować. I tak wygląda spust wody, zrzutka szarej. Mamy takie miejscówę tutaj. Przed wyjazdem się trzeba opróżnić. I tak to jest. Dalsza podróża, pusty zbiornik. Mieliśmy cały zbiornik prawie napełniony. No i tak, będziemy jechać dalej.
Właśnie się wyrejestrowaliśmy, no i tak to mniej więcej wygląda. Za 3 noce, bo jak pan ostatnio nam mówił, to zapomniał nam doliczyć klimatycznego. Podatki, niepodatki i tak dalej. I to wyszło wszystko za 3 noce. 180 euro. Pobyt 3 noce i tak ogólnie rzecz biorąc, polecenia. I zachęcamy, żeby tutaj przyjechać, bo jest co robić.
Dobra, no to wyjeżdżamy. Opuszczamy piękną miejscowość. Jedziemy dalej. Kierujemy się na Kemping Ćikat. To mamy do przejechania około pół godziny. Na wprost mamy bardzo ładny widoczek.
Tam na i będzie most na wysokości 102 metrów.
Tak, most.
Nie, to jest ten właśnie, tak.
To jest ten na wysokości 102 metrów.
Tak, 102 metry pod nami jest.
Pod nami jest 102 metry? Ojej.
Chyba tak, albo długi jest na 102 metry.
O.
Chyba długi.
No to może bardziej długi niż...
Ale o!
No Boże, zaś te serpentyny. O rany.
Ale tereny przepiękne.
No tak.
I coraz wyspa się robi coraz węższa, wam powiem. Bo zaczynamy dobijać do końca.
Do kresu, to dosłownie kres na kres.
No.
Będziemy na kres. Trzeba tu być.
Trzeba to być i trzeba to widzieć.
I czuć ten klimat, bo Jezu kochany. Niesamowite. Piękny widok. Patrzcie, jakie ładne miasto.
Jakie
Okej, Majunia.
A my się wspinamy tam na peron.
Idziemy potem na rowerek, pojedziemy, co, Majutka?
Mhm. Zobaczcie. Kilka języków, ale oczywiście nie ma polskiego jak zawsze. Polaków najwięcej przyjeżdża, ale nigdy polskiego języka nie ma. Wszystko jest opisane. Szukamy miejsca. Mamy zlokalizowane parcele standard przy samych basenach. Pod kątem dzieci oczywiście. Piękny aquapark, to wam później pokażemy, jak to wygląda w środku. No a teraz musimy sobie znaleźć miejsce dogodne dla nas.
No tutaj
Ja myślę, że może by tu.
to na rogu są?
No nie wiem. Parcele mają drzewa.
Ale no tylko w którą stronę, bo tak będzie się ciężko, bo jeżeli się wepchamy w ten sposób, to my będziemy wystawać.
Tu jest piękna parcela. I nie obrócisz. To jest wąska jest.
Zaraz zobaczymy i
One są wąskie, ale czek.
jak ja się zmierzę, jest,
No wąska jest. Mhm. Możemy się już przejść, to już nie ma znaczenia.
to ja dotąd stoję.
To nie, bo stoisz na tym.
No nie, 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 nie.
One są wąskie, bardziej na namiot albo na przyczepę.
Te wąskie są. Te są zacienione znowu.
To nie chcemy bardzo w cień. Tam jest fajna, ale są drzewa.
Tamta jest bardziej taka słoneczna. To nie chcemy jej. Nie piękne, piękne. Ale baseny zobaczycie później, jak wyglądają.
No, baseny będą w następnej, no, w następnym wejściu będą baseny Aquapark.
Bo to jest impreza na cały dzień.
Ćikat. Jesteśmy
Tam mamy
wokół z drugiej strony. No tu mamy taką parcelę.
trochę słaba.
No, taka słaba trochę.
Tam są sanitariaty. I teraz tak.
Ten budynek, no niedaleko. No i tak, parcele no, są narożne wolne. Tamta, a tu jeszcze jest taka jedna parcela.
Poczekajcie, poczekajcie.
Ale to kampera nie zaznaczy.
Nie, numer rejestracyjny samochodu. Już myśmy się zarejestrowali. Będziemy od 18 dwie noce, tylko 19, 2, nie, 3 noce na chwilę obecną.
3 noce.
Się zarejestrowaliśmy na parceli standard, mamy blisko do sanitariatów. No i co? No i wjeżdżamy powolutku, zobaczymy. Tam mamy recepcję. I co? Jedziemy, ludziska!
Jak tam dzieci? Przepraszam.
Wjeżdżamy na nasz kemping.
Tak jest już.
Na wprost mamy baseny.
A. Mhm. Dobra.
Uhu.
Ostrożnie.
Maja na wprost, nie tam baseny.
Patrz. Ale
Jakie oczy ma, jakie oczy! <laughs> Jak się podoba?
bardzo
Tata, na innych wakacjach były zjeżdżalnie i tam też było fajnie.
No. Tak. A.
Tu są domki mobilne po prawej stronie, jakby ktoś chciał domek
A pamiętasz, tato, na tych wakacjach?
Pamiętam, pamiętam.
wypożyczyć.
Jak się żartu mi oblałeś twarz?
A tutaj jest atrakcja tego kempingu całego, bo to jest chyba... No nie...
Zobaczymy, czy baseny są płatne, czy nie. Mi się wydaje, że raczej tutaj baseny mamy płatne. Tutaj jest jakaś chyba informacja.
Nie, ja nie uważam, że powinno być płatne, no ale...
Przyszliśmy. Mogą być. Zobaczymy, bo nie dostaliśmy żadnych opasek.
A tam się widzę, a tam widzę, że ludzie wchodzą i przy kasie stoją.
No, przy kasie stoją, więc a tu jest aquapark dostępny do...
No nie powinno być płatne, no ale zobaczymy.
Ciasno się zrobiło, poczekajmy. Tutaj nie, następny wjazd.
Następna, mamy 237.
Nas 237, więc jedziemy na 237.
200.
Zobaczymy, czy jest wolne.
Tam nam ktoś wjechał chyba na ten.
Tak, to mamy 237. Mamy parcelkę ten, a no, a
Patrzcie, jest sanitariat. No mamy tutaj trochę pomiędzy drzewkami, ale mamy i cień, i mamy słońca, także tu jest tak, miejsce jest dużo.
dużo jest miejsca, dużo wszystkiego. Mama byś mogła wyjść i będzie kierować i była jak wszystkie
Tak, mama wyjdzie i będzie kierować. Dobra, wychodzimy, będziemy. Dobra.
parcela 237. Dobra, ja spróbuję tyłem wjeżdżać. Ten to ty.
Mamy parcelę standard. 237.
No. Jedziemy tyłem.
Dobra, jedziemy tyłem, zobaczymy. Dobra.
Będziesz pilnować, tak?
No będę. Staram się. Bo, aha, bo tędy by się nie zmieścił, nie? Nie. Od razu tędy, nie?
Tędy i tutaj.
Stań, Maja, do cienia. Idź, albo stań, gdzie tata będzie jechać autem teraz. Majunia, stań tak, no stań za tym, dobrze.
237. I tu, dobrze.
Tak.
Dobrze robię.
Dobra, dobra. Chodź, chodź.
Chodź.
Zmieścisz się.
Jedź się, tata.
Ostrożnie.
Ostrożnie.
Gdzieś tutaj chcę zaparkować.
Dokładnie, to nie musisz tutaj tak, jak ty chciałeś tyłem. Możesz się wrócić tak.
Bo mamy i tak dosyć sporą i tak zrobimy chyba. Ja tu przodem jadę i tutaj tak...
No i tu markizę się rozłoży i tu nie ma problemu, bo będzie łatwiej.
Jasne, że tak.
Tak to będziesz kręcić do jutra, bez sensu.
Pewno. Okej.
Dobra, to tam masz wąsko, to uważaj.
Druga próba.
Dobra, no ale tam masz wąsko, uważaj. Dobra.
No idealnie, prawie. Maja, uważaj!
Jest tam z tyłu drzewo jakieś?
Nie ma, daleko jest jeszcze. Masz jeszcze miejsce. Czekaj, czekaj, czekaj. Drzewo jest. Chodź jeszcze kawałek. Powoli jedź.
Jak Kacper, otwórz drzwi z tyłu.
2 metry są jeszcze. Możesz dojechać.
Bo tu jest plac, wiesz.
Jak chcesz dojechać, tu jeszcze 2 metry, możesz albo będzie przejście. Trzecie podejście.
Trzecia próba. Młody gdzie?
O, markiza jest po tamtej stronie. No to co chcemy? Na drzewo ją? Trzeba się... O kurczę. Obrócić o 180 stopni teraz. To drzewo. O kurczę. Dobra. I znowu. I jedziemy znowu. Do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. O, udało się. Powiedzmy.
Wiesz co, zobacz, jak myślisz, jak podłoga? Co ty myślisz o podłodze? Ja ci powiem, czym tak samo myślę. Według mnie tamten pada. Ja zobaczymy. Jak?
Ja bym podniosła jeden podjazd.
Który, z której strony?
Mi się wydaje, że z lewej.
Czyli tamten.
No, mi się wydaje, że bardziej spad jest.
Hehehe. Tak samo myślałem, ten tutaj spadł. Podkładamy, podciągniemy go do przodu wtedy, nie? O ten spadł.
No. Mi się wydaje, że tu jest bliżej.
Okej. Dobra. Wyciągamy, gasimy.
Dobra, idziemy podjazdy wyciągnąć i... <clears throat> Tak, pięknie. Co znalazła Maja? Pokaż nam tutaj. Co to jest za roślina?
Szyszka.
Szyszka. A daj to do cienia, bo mi się odbija słoneczko.
Mała.
O, jakaś szyszunia.
Powiedz, jak byśmy mogli nawet jakby się tyłem.
Piękne.
Jaka sisiunia!
To nie urosła.
<laughs>
Nie urosła, bo spadła.
Mały dzidziuś szyszka.
Sisiunia spadła, dlatego nie urosła.
O, Maja następną znalazłaś, dzidziusia? A to co masz teraz? Piękna muszelka. No ktoś jak chyba wyjeżdża, to zgubił. No to damy do naszej kolekcji muszelek. Do wiaderka damy.
Wiesz.
A mama ma dać, a ty nie możesz?
Wiesz.
Dobrze.
Tak, to ty powiedz na pomysł.
To ja do kieszeni.
Na innych wakacjach powiedziałaś, że będziemy zbierać muszę.
Na innym kempingu, żeby...
Ty powiedziałaś, ja nie powiedziałam.
Powiedziałam, no dobrze, dobrze. No to jak ja powiedziałam.
I zbieraliście.
No i zbieraliśmy. Dobra, tata teraz na podjazd będzie najeżdżać. 3/4. No jedziemy 3/4 koła, myślę, że wystarczy.
No dawaj, jeszcze. Już, stop. To powinno starczyć.
Słuchajcie, zaparkowaliśmy. Dostaliśmy albo sobie wybraliśmy parcela standard o numerach 237 i ta parcela jest po prostu przepastna. Tam mamy zaraz sanitariaty, więc jest wszystko pod ręką, ale zobaczcie, jaka ona jest duża. Ile tu jest miejsca. Tutaj jeszcze z tyłu mamy miejsce, można dosłownie wszystko, ale to, co jest z przodu do dyspozycji, patrzcie, jaki plac. Ten cały plac jest do naszej dyspozycji. Parcela, no parcela olbrzymia w porównaniu do tamtej, to co najmniej jest trzykrotnie większa od tamtego kampingu. Jest to mega, mega, mega parcela.
No.
Można nawet w piłkę grać.
Tak, a dużo płaciłeś?
Jeszcze nie płaciliśmy, na pewno więcej jest niż na tamtym kampingu, ale to się okaże w praniu. No i też mamy sanitariaty. Sanitariaty bardzo klimatyczne. Jak wyglądają? Chodźcie. Patrzcie na ten klimat, na to wejście. To wejście jest do tych sanitariatów jak do domu. Wchodzicie jak do domu. Wszystko zadbane. Wszystko czyste. Naprawdę pachnąco jest. Łazienka, umywalka. Prysznice też bardzo ładne, estetyczne.
Ktoś chce prywatnie sobie wziąć, ogolić się, to tutaj ma do dyspozycji taką część. Jak dla mnie super, ładnie. Patrzcie, jaki fajny motyw. Ktoś chce napiwek zostawić paniom sprzątającym, to jak najbardziej tutaj wskazane i można to zrobić. Tutaj wrzucam. Patrzcie, jak fajnie dla małych dzieci łazieneczki i ubikacje dla takich maluchów. Nie no. Super. <laughs> Chcecie? Po prostu patrzcie, taka wysokość to jest. Taka to jest wysokość, takie to jest wszystko malutkie tutaj akurat dla małych dzieci. Jest to rewelacja, rewelacja. Tutaj zmywalną mamy tam również. Tutaj już część na ubrania można sobie poprać, poprzepierać ubrania. Jest specjalna taka fajna umywalka, no naprawdę. Chcecie sobie przepiórkę zrobić, możecie tutaj. Tam mamy część do mycia naczyń. I tak to się wszystko kształtuje.